Jeżeli jesteście tutaj z powodu zapowiedzi na ostatnim vlogmasie, że dzisiejszy film będzie taki, którego nigdy nie było, prawda?
Mogę grać.
Nigdy. I nikt się nie podjął, to już Wam tłumaczę, o co chodzi. Otóż chcę dla Was nagrać...
Asia.
Siadaj, misiu.
Nie.
Siadaj na krzesełku, będziesz zaraz opowiadał o swoich zabawkach, okej?
Ja patrzeć.
Otóż e, chcę dla Was nagrać prezentownik. E, Marcel jest dzisiaj na uczelni cały dzień, ja jestem sama z chłopakami i miałam jakąś tam nikłą nadzieję, że oboje zasną i nagram to wtedy. Natomiast Rupert zasnął, jest ze mną Remuś i opowiem Wam dzisiaj e, o zabawkach, jakie chłopcy dostaną na te święta, jakie dostali na Mikołajki e, i też nasze takie naprawdę hity, hity zabawkowe, którymi się teraz bawią. E, I możecie się po prostu zainspirować e, naszymi pomysłami na prezenty świąteczne.
Nie.
Chciałam zacząć od tego, co dostaną, ale Remuś teraz poszedł się bawić domkiem. Więc domek chłopcy dostali na urodziny, także jest z nami już prawie pół roku i jest to naprawdę hit. Bawią się wszystkie dzieci, które do nas przychodzą, chłopcy bawią się cały czas. My e, zmieniamy, chowamy, wyciągamy zabawki, a domek stoi cały czas na wierzchu i cały czas jest w użytku. E, W domku były mebelki, a dokupiliśmy tylko takie e, drewnianą e, rodzinkę. Tu jest mama e, plus dwójka dzieci. E, Wszystkie linki będą w opisie. Kolejna rzecz, którą chłopcy dostali na Mikołajki w tym roku, to taka konstrukcja. Niestety im się tak to podoba, że autka zabrali ze sobą do przedszkola i te autka w tym przedszkolu na weekend zostały. Także autek nie ma, musicie sobie wyobrazić. Polega to na tym, że tutaj każdy przycisk... Remuś, pokażesz zabawkę?
Co?
To chodź, pokażesz, jak to działa.
Działa.
No, chodź.
Gdzie moje brum?
Brum jest w przedszkolu. Chodź.
Moje brum?
Tak. No, pokaż, Remuś, o co tu chodzi?
Brum.
Brum, brum tu jedzie i trzeba mu podnosić.
Tak.
O, zaczyna tu. I tu trzeba mu opuścić most.
Tak. Brum.
Brum, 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 brum. Tutaj i trzeba mu podnieść. O, i jedzie dalej. Brum, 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 brum. Tutaj. Znów, znowu trzeba podnieść. O, i tu trzeba przekręcić drogę.
Cyk, cyk i cyk. O, i dojeżdżamy tutaj. Trzeba jechać pod górkę teraz.
Tak.
O, i tu do góry, do góry, do góry, do góry. I tutaj autka mają magnesiki. I wtedy hop. I pan przenosi autko. I tak w kółeczko.
A, a, ja też.
Proszę, to jeszcze raz zrób.
Ja też.
Dobrze, ty też. Cyk.
Ja tam.
Cyk. Cyk.
To teraz.
To za chwilę się pobawimy jeszcze raz. Teraz opowiemy o naszej grze, ok?
Tak.
Dobra. To jest gra, którą chłopcy dostali na Mikołajki i jest przegenialna. To jest pierwsza gra planszowa, która e, nie leży u nas tak, że po prostu używamy jej przez chwilę. Nie...
Cześć.
Chodź, Remesiu.
Nie. Pa.
Ale tutaj nie patrz, kochanie, bo zasłaniasz mamusię. O, chodź. Chodź po... Dobra, siadaj.
Tak.
To się będziesz siedział? Będziemy, będziemy w to grać za chwilę?
Trzeba. Tak.
Dobrze. Widzieliście w ostatnim vlogmasie. E, gra jest naprawdę super. Jest super właśnie dla dzieci w tym wieku, a nie, że za, musi poczekać, bo może za pół roku, może za rok.
No, no. Cześć.
Naprawdę jest genialna. Dzieci rozumieją wszystkie zasady e, i jest taka kooperacja, jak na, sama nazwa wskazuje.
Kap, kap.
Gramy wszyscy razem.
Mama, check up, cup.
Gdzie jest co?
Check up, cup.
No jest tutaj w środku, hop hop. Gramy wszyscy razem i po prostu y, wygrywamy.
To, to meet. To cup, to cup, cup, two.
Tak, jest. Tak. Wszystkie zwierzątka są. No. Wszyscy razem gramy i albo razem wygrywamy, albo przegrywamy i gra, tutaj nawet jest napisane, że dziesięć minut, bo trwa naprawdę krótko. Mama właśnie to chce pokazać tą grę, misiu.
Okay.
Okej, siadaj.
Tak. To grać.
To też będziemy grać?
Tak.
To jest druga gra, którą dostali na Mikołajki. O. To jest gra Feluś i Gucio i tak naprawdę e, mało tu jest takiej typ, zobaczymy, mało tu jest takiej gry planszowej.
Patrzeć. Patrz, mama.
E, większość tutaj są takie karty, które, na których mamy e, obrazek i tutaj na przykład jest smutek, a tutaj na przykład jest radość.
Mama, patrz.
Proszę. E, I mamy kartę taką pomocniczą, na którym jest właśnie opisane na przykład smutek, tak, i Feluś, ty też łełe.
Micie. Mama, Micia.
Zapomniał misia z pociągu.
Tak.
I czego Feluś szuka w plecaczku?
Mycia, czuka.
I zapomniał, a miś też jest smutny, bo został w pociągu.
Tak.
A Remuś kiedyś był smutny?
Tak.
Do, dopiero się... U... To jest ha, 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 to jest radość. Dopiero się uczymy. Dzisiaj pierwszy raz wyciągnęliśmy i ona jest tak podzielona, że jest właśnie dla młodszych dzieci, dla większych. Dla tych większych są już takie bardziej rozbudowane emocje.
Mama, tutaj.
E, a dla e, młodszych są chyba e, takie główne.
Szukam. Szukam.
Co chcesz?
Inną.
Inną kartę.
Tak.
Dobrze, to inną kartę wyjmiemy. E, to są klocki magnetyczne, my ją trzymamy w takim roboczym pudełeczku. E, I te klocki również chłopcy dostali na swoje urodziny, także są z nami długo. I w ogóle myślę, że każde klocki magnetyczne, które nie są kuleczkami oczywiście, e, bo wszyscy wiemy, że kuleczki magnetyczne absolutnie nie na prezent.
Mama, tam.
Jeżeli nie wiecie, napiszcie w komentarzu, bo to jest bardzo ważny temat do poruszenia. E, ale właśnie e, takie klocki chłopcy bawią się w tym w wszelaki sposób. Albo coś budują, albo na przykład robią z tego pizzę i wiecie, to jest ciasto, a tutaj nakładają ser. E, więc no, te klocki moim zdaniem e, naprawdę super. My tutaj mamy też okna, więc możemy zbudować e, domy, mamy drzwi, mamy o tutaj koła e, do tych, do autek, więc te klocki też jak najbardziej na plus. Tak?
Tak.
Będziemy zaraz budować z klocków?
Tak.
Okej. No i ogólnie to tyle z zabawek, które mamy. A teraz opowiem Wam e, o zabawkach, które chłopcy dostaną.
Mama, lubić pobicie.
To zrób pizzę dla mamy, ok?
Tak.
Które chłopcy dopiero dostaną. Więc tak, e, będą to autka Lego Playmobil. Jak dobrze pamiętam,
Mama, ja szukam cię.
też mam zrobić pizzę?
Nie.
Ty mi robisz?
Tak.
Dobrze. Jak dobrze pamiętam, to jest policja i karetka. I no wiecie, pewnie my to złożymy, ale oni się będą bawić już tym całym autkiem. Ostatnio kupiliśmy im zestaw Lego, gdzie był właśnie komisariat policji, dwa auta i helikopter. I my to składaliśmy, ale oni już się bawili e, tymi e, zabawkami już takimi złożonymi, więc myślę, że tak samo będzie w tym przypadku. Jak wiecie lub nie, uwielbiamy bajkę Bluey. E, I teraz ostatnio robi się trochę większy hype na tą bajkę. Są gdzieś ubranka, są zabawki i te święta będą po prostu...
Brum.
Robisz brum brum?
Tak.
W te święta będzie u nas królował Bluey. Mamy dresy dla chłopców z Zary. E, tutaj gdzieś się pojawi obrazek. E, ale dostaną też różne zabawki i to zarówno od nas, jak i od cioci, więc będą to trzy sztuki, będą tam różne figurki, będzie domek, będzie autko e, i chyba kemping. Muszę się upewnić, bo ja zamawiałam też dla e, innych dzieci, więc już mi się to wszystko po prostu miesza. Ale bo...
Mama, ciutko Woda.
No to spróbuj.
Nie, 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 nie umiem.
No to ja tutaj zrobię. I na ostatnim miejscu w naszym domu też króluje plastelina. Nie ma dnia, żebyśmy nie wyciągnęli plasteliny. Mamy przeróżne zestawy, e, tańsze, droższe. Plastelinę też już testowaliśmy ze wszystkich możliwych sklepów i uważam, że to jest rzecz, która się sprawdzi naprawdę u każdego. Chyba każde dziecko uwielbia i każdy dorosły e, lepić z plasteliny. E, mamy zestaw weterynarza, mamy dinozaura, mamy zestaw do robienia lodów i gofrów. I naprawdę chłopcy każdego dnia, chociaż przez chwilę, siadają e, i właśnie lepią coś z tej plasteliny. To tyle w naszym prezentowniku dla <laughs> trzy czterolatka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. E, Remuś się tutaj zajął robieniem autka. E, warunki były jakie były. Mam nadzieję, że jakoś nam się to udało i zainspirujecie się też naszymi e, wyborami.
Ja umiem.
A dzisiaj to już wszystko. Widzimy się jutro. Także trzymajcie się, kochani, cieplutko i do zobaczenia. Pamiętajcie, żeby zaobserwować nas na Instagramie i koniecznie tutaj, jeżeli jeszcze tego nie robicie na YouTubie, kliknijcie dzwoneczek, żeby być powiadomieni o najnowszych filmach. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie coś przekazać, to poproszę o komentarz. Ja wszystkie czytam i na wszystkie odpowiadam. Idę robić autko z magnetycznych klocków. Cześć!
Mogę grać. Cześć.